Siema, z tej strony Dawid Dwax, a dzisiaj przechodzimy trzy kolejne challenge: Foxy Foxy plus sam 1 plus 10 10, czyli 10 animatroników po 10 AI. I powiem wam, że ten challenge jest przejebany. Grałem go trzy razy już na odcinku, powiedziałem, że nie wrzucę tego odcinka, bo on jest tragiczny. Powiecie, co jest problem? Problem w tym, że Foxy, nie wiem czemu, nagle się odpala jak jakiś dzikus. Nie wiem, o co chodzi. Naprawdę, on tak się odpala w tej grze. Jeszcze jak Mangle przychodzi, ja patrzę, bo ja monotonnie cały czas tak robię. Nie? Jak Mangle przychodzi, to ja pewnie o jeden raz za bardzo pójdę i już koniec. Przyszedłem dwa razy chyba do czwartej AM i później nagle, gdy Mangle, musiałem maskę założyć. O. Tak, zrobiłem to, Foxy mi wyskoczył, nie wiadomo czemu. Po prostu. Po prostu mi skoczył, nie? To jest dziwne. Dobra, co to mamy? Już jest. No właśnie. Już nawet nie słyszę, czy ktoś tu jest, po prostu robię to monotonnie cały czas. Mogę raz przesadzić i już. Czyli, że to przejdę za pierwszym razem, bo to jest dramat, naprawdę. Ten challenge wydaje się tak prosty, tak oczywisty. Zostawiłem sobie go na trzeci odcinek jako łatwiej, żeby miał łatwiej. Wcale łatwiej nie. Dobra, nie ma Foxy'ego przez chwilę. Przynajmniej tyle. Bo jak jest Foxy, to jest... Różne rzeczy się dzieją, naprawdę. No już jest. Ciekawe, kto robi w tych garach. Chyba to był troll. To niezły troll.
A za chwilę ta przyjdzie. Nie ma Foxy'ego, to jest okej. Dobra, już jest. W tym modzie to trzeba co chwilę na niego, kurna. Się dziwię, to jest dramat. Się boję, że mi latarka się za chwilę skończy. To trzeba moment, że go nie ma w ogóle. Sięgam, że zaraz mi się skończy latarka. Ale mamy dwóch na razie, nie? Tyle przerwy, że go nie ma na razie. Już jest. Nie no, latarki mi nie starczy, nie?
Jest 5 AM, rekord. Let's go. Że przejdę tą głupią noc, bo ona jest strasznie głupia. Nie potrafię tak grać. Dobra, nie ma go. Już jest. Dobra, Jezus kochany. To była tak ciulowa noc. Nie. Koniec. O mój Boże. Nie. <laughs> Ja jakby. Tu się, powiedzcie, nic nie działo, ale to było takie wkurzające, bo Foxy z dupy czasem mnie atakował i to było. Nienawidzę tego. To jest Foxy na 5, to już może być, bo on nie będzie aż tak agresywny. O mój Boże, to chyba nie trzeba po prawo patrzeć. Prawo świecić i maska. Oh. Dobra. O, co? Foxy'ego mamy, zarobiście. Super. Dobra. Pierwsze wejście na wenty. Dobra. Kurde, bo muszę się przyzwyczaić od tego, co ja robiłem wcześniej. O. Idealnie mi się zwolnić timingowało i super. Dobra.
O kurna. Dobra. Tego żem się nie spodziewał trochę. Tego się już spodziewałem. Okej, to może być z tego spóźnione. Oby nie. Dobra, udało się. <sighs> Może tego Foxy'ego i Mangle za pierwszym razem przeszedłem, bo to była katorga dla mnie ta gra. Ja już Foxy'emu. No ufam, no ja pierdzielę, no czemu mi się nie złączyło to z Bonnie z Withered, no. Czasem ta gra jest tak losowo głupia, że to hit. No dobra, no. Czasem się zdarzy. W ogóle miałem wcześniej minigierkę w tym odcinku, co nie wchodzi, bo tyle razy zginąłem na tym Foxie, że to powiedziałem, że to nie ma sensu. Ten odcinek by trwał z półtorej godziny. Jeszcze z tym Phaser to nawet nie wiem, czy dłużej. I tak zastanawiam teraz. <clears throat> Właśnie miałem taką minigierkę wtedy, co nie? I tam było o tym. Freddy i właśnie marionetka zaprowadzą w tajemnicze miejsce i to chodziło. O Jezu, gdzie ty tu lecisz? No, przejdź sobie na spokojnie. Ten Bonnie wkurza. Leciutko wkurza. Not gonna lie. Nie wiem, czy jak Foxy będzie na 20. Było chamskie. Nie będzie go trzeba trochę bardziej tak. No właśnie, no chciałem to zrobić później, no i ciul. No ale chyba mnie nie zaatakuje. Nie zaatakował. Ty kurwa.
Milisekundy dosłownie, nie? Chciałem zrobić. Ja pierdzielę, ja się go spodziewałem, nie? Szkoda, że ich noski nie działają. Tego Freddy'ego działa. A dobra, kurwa. Jebane mam w twój jumpscare. Ja pierdzielę. Trzy animatroniki ledwie co sobie mogę poradzić. O. Dobra. No. To był troll. To jest troll. Dla pewności Boxy'ego poświecimy. Dobra. Wejście. A z drugiej strony też wchodzi. Okej. Właśnie tak się spodziewałem. Właśnie coś ci... Chciałem tak też nie. Dobra. Zarąbiście. Świećmy trochę. Dobra, on jest tam, to super. Możesz teraz na tego tutaj. No właśnie. Tamten wchodzi po wentach, więc trzeba być gotowym. Na atak, dobra. I zarąbiście, można dociągnąć. Ja pierdzielę, myślałem, że to jumpscare był.
No dobra, to nie, jeśli ja tu zginę, to jest troll jakiś. Dobra. Na spokojnie, mordo. No powinienem to go dociągnąć. Schować się. No i zarąbiście. Dawaj szybko. Dobra, wiedziałem. No da się tego ograć. Teraz na spokojnie, bo nie słyszałem nic, żeby w wentach się ruszało. No na luzie. Dalej mam 4% baterii. A patrzcie, ile ja zmarnowałem tam na Foxy'ego wtedy. Jest trzecia AM. Dobra, czyli to musi być Bonnie stąd. No, ale tak mi nie rób. Dobra, ale wiemy, że już jeszcze ten za chwilę wyjdzie. Jeszcze nie wyszedł. Teraz, dobra, idealnie. Musi być chyba ten. Jeszcze nie. Nie tam kombinuję. No szybciej, mordo. Nic nie działa. Dobra, czyli to jest teraz już ten. Nie, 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 no bo to jest chamskie! Nie zginął. Ale to było chamskie. To było awful as fuck. Dobra, czyli to jest Bonnie stąd? Czy może się teraz sobie pojawić? Jeszcze nie. Teraz. Pojawi się teraz.
Dobra, byłem gotowy, nice. Uff. A tam milisekundy znowu. Dobra, to też nie jest taki prosty challenge, jak się wydaje. Bo za dużo już gram w tego FNAFa już. Się wszystko myli. Jak to zrąbałem? Śmieszna kolejność, ale okej. Dobra, byłem na to gotowy, nice. Piąta AM. Tam jest Bonnie z boxem, więc raczej musi być Bonnie z tego, no. Bonnie z tego. Musi być ten potwór. Dobra. Musi, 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 musi. Dobra, udało się, nice. O! Dzięki.